Cześć, jestem Aleksio piętnaście i dzisiaj to jest ostatni ranking w ro- tym roku. To jest ranking polskich słodkości. Lecimy! Uwaga, jaki ranking wylosu... Jakie to jest polskie słodkości? Uwaga! Makowiec. Piąteczka, ja bardzo lubię makowca. Ja właśnie piję Protein Man, jogurt pitny, taki jogurcik z ciasteczkiem. dwadzieścia sześć gramów białka. Pączki, o, ja lubię pączki. Trójeczkę, sorry za muzykę w tle w ogóle. Faworki, ósemka, ja nie jadłem faworków. Śliwkowca też nie jadłem, siódemka. Babka na dwójeczkę, bo bardzo lubię babkę. Na przykład wielkanocną. Kremówka, dziewiątka, ja nie jadłem kremówki. Piernik, szósteczka, ja lubię pierniki. Sernik, jedynka, bardzo uwielbiam y, serniczka. Rogaliki na czwóreczkę i co zostało? Króweczki. Y, Krówki, dziesiątka, ale i tak bardzo lubię króweczki. I do zobaczenia w kolejnym rankingu i życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Życzę ja, Aleksio piętnaście. Pozdrawiam.